Drodzy Państwo, 10 grudnia serdecznie zapraszamy do Mareckiego Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnego, bo po raz szósty będzie odbywać się konferencja Powiedz o tym komuś.
10 grudnia to nie jest przypadkowa data, jest to Międzynarodowy Dzień Praw Człowieka, a my co roku, organizując nasze wydarzenie, wpisujemy się w akcję 16 dni przeciwdziałania przemocy ze względu na płeć.
A w tym roku szczególnie wzrok kierujemy w stronę służb, bo to one są na pierwszej linii frontu, pracując z osobami doznającymi przemocy i z osobami stosującymi przemoc.
A dodatkowo w tym roku obchodzimy 35-lecie działalności. Ośrodek Pomocy Społecznej w Markach pragnie z Państwem świętować ten wielki jubileusz.
Serdecznie zapraszamy.
Przyjdźcie i budujcie z nami bezpieczne, lokalne społeczności.